Piękny wschód słońca i w tych oto pięknych okolicznościach witam w kolejnym, szóstym dniu fotoekspedycji. Jesteśmy w Jaisalmer i tu spędzimy dzisiaj cudowny dzień. Wiem, to dziwne, bo jest godzina przed szóstą. Ale byłem na tyle nie, nieuprzejmy i niemiły, że zmusiłem braci do towarzyszenia mi w niezwykłej, absolutnie niezwykłej, tajemniczej, miłej, fantastycznej, cudownej, niepowtarzalnej wyprawie nad jezioro. W celu, a o tym za chwilę.
Obstawa.
Bracia.
Potrzebujesz obstawę.
Dokładnie. To chciałem powiedzieć, że Michał po prostu się boi tam jechać, no i dlatego bierze nas ze sobą. Taka jest prawda, nie?
Dwa kadaje. Wiadomo, cały świat ich zna. Mięsień.
Uwielbiam ich, uwielbiam. Idziemy sprawdzić, kto z nami jest, dobra? Czy w ogóle ktokolwiek wstał? Okej. O, jak pięknie! Jak dobrze! Chciało wam się?
Nie, nie.
Zobacz. Otwarte? Super. A, okej. No dobra, zakupy zrobione, możemy iść.
E, poszedł.
Czemu gonisz pieska? Taki ładny.
No mi wchodzi mord, mordą w kadr, no.
No ale jest ciekawski, no. Co tam robisz? Pokaż mu.
Poszedł.
Na zabawę. Usiadł sobie grzecznie. On jest mądry, ten piesek.
Sorry?
Bardzo mądry.
Jego mać, no.
Tak będzie większy czas.
Wszystko przepierdoli.
O ja cię. Ale, ale jaka ładna jest ta krówka. Zobacz, jaka jest ładna, jak się po prostu lubicie.
Zwierzęta mają najpiękniejsze oczy.
Y ahora?
No,
Ah.
Jaki po prostu zadowolony Biesio! No jaki fajny taki!
No ale czego tu się bać?
No chodź, kto ci z łapkę złamał, no? Z łapkę. No chodź, no nie bój się, ośmiel się, no chodź. No przecież coś, coś dobrego znajdziemy, no chodź. Razem będzie łatwiej. Uważaj, motory! Aj, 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 no nie zostaniemy kolegami? No chodź, jesteś taki wystraszony, no chodź. Chodź tu. No chodź, wiem, że chcesz, no widzę przecież. Wiemy, że łapka boli, wiemy.
Lovely, lovely feathers.
O której śniadanie?
O dziewiątej.
No to idziemy się kąpać.
Ciemno jest tutaj, ale te ściany, które są dość jasne, dają nam równomierne odbicie ciepłego światła wewnątrz tego pomieszczenia. Tu mamy jasne, w miarę rozproszone tło, które możemy wykorzystać i modeli z ciemną skórą. Nie ma nic lepszego.
Daje się napić.
To jest jakiś albo w przeważającej części. Wydaje mi się, że wysoki klucz jest o wiele lepszy na początek i dlatego tak się zajęliśmy. Tu nie masz głębokich czerni, więc to wszystko wyciągniesz już w Lightroomie. Jest dobrze. No mniej więcej o to chodzi, tylko staraj się łapać takie strefy na twarzy, żeby jednak one były częściowo oświetlone, ale jeszcze nie spalone. Jeżeli masz tylko albo... O tak, to są te klimaty. Dokładnie te klimaty. Z tego, co powstanie, mam wrażenie, ale że nie masz jasnego tła. Teoretycznie dobrze, to jest już wysoki. I kłopot, ale masz za szeroki kąt teraz. Wszystko podeszłaś, założyłaś sobie dwudziestkę czwórkę i, i masz przerysowaną twarz.
Jednym tym, wiesz, więc nie ruszam zmianą.
No blisko, a jeżeli...
Śliczne papuszki, o jak, jak dzióbki tutaj idą do góry.
Wiele osób zapytało mnie, czym filmuję tak naprawdę takie płynne ruchy. No to w, może jest okazja, bo jest lustro, to pokażę Wam. To jest GoPro trzy, wersja Silver. To jest najnowszy rodzaj GoPro od tak naprawdę, można powiedzieć, dwóch tygodni w Polsce. Do tego sam GoPro jest umieszczony na takim Steadicamie, zastosow-, który jest właśnie do tego rodzaju lekkich kamer. Można także iPhone'a zamontować. Dzięki temu, zobaczcie, mogę bardzo fajnie na boki, bez żadnego problemu, do przodu. Robi to wrażenie. Mam nadzieję, że to widzicie.
Jak?
Bardzo dobrze.
No to dobrze. <laughs> Idziemy na górę.
Pani pierwsza.
Dziękuję.
Pani też.
Tapki.
Idziemy umyć łapki. Tak zwane hurtowe mycie łapek. O, o.
Musimy poczekać, bo tu kwiatki podlewają chyba.
Ale rozwiązanie świetne.
Nie? Aż zrobię zdjęcie, to jest dobry patent, słuchaj.
Chcecie kwiatki podlać, to proszę bardzo. Dziura w butelce. Pobiera sobie wodę. I woda sobie tutaj krąży i kwiatek rośnie pięknie.
Taki ciepłolubny, słuchaj, jak jestem, jak, jak, jak wąż, słuchaj. Taki jaszczura. Mogę się opalać cały dzień.
Cudownie.
Ale tylko jeden dzień, bo się szybko nudzę. Żeby było codziennie.
Ja też lubię bardzo słońce, ale tak góra dziesięć minut dziennie.
<laughs> No właśnie, a
Mam białą cerę i bardzo szybko się spalam.
tak, a potem kobiety.
Spalam się!
A potem tylko na kobiety. Szybko.
Tak, które muszą wcierać śmietanę.
Tak.
Spalone ciało. Idziemy na obiadek. Proszę bardzo. Nasz klimatyzator to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Takiego klimatyzatora mało kto widział. Fik.
Ale zobacz, to jest tak fajnie, quick cool.
Zobacz, jak jest napisane pięknie. Cool, właśnie, no, przez K.
Quick, quick cool. A nie, to jest jeszcze to, quick, to jest quick.
Ale że... Tak.
<laughs>
Moment, moment. Michał! Michał!
Wow.
Będzie kolejka tutaj do tej kamery. Więc wiesz. No to trzeba było uczyć po kolei. Okej. And slowly, slowly, slowly. Okej, okej, super.
Wow, wow.
Umie, od razu. Lepiej ode mnie jest.
ये फोटो भी कहीं
Jacuś?
On to robi lepiej ode mnie.
Tak, ale...
तेरी बैठ
Będzie sam filmował.
અહીંયા પકડ, નીચે જ પકડ, ઊંચે જ કોની કલ્લા. અહીંયા કો કલ્લા, અહીંયા કો ગોએ
Only, only one, one hand, one hand.
Hello
Keep. Okay. I go.
के कहीं दिख रही बड़ी ये में देखतो कोने बैटरी है नहीं पछू ना पर लगा जो जकेट है।
की है की है
ई रखी fast fast टोकरी बड़ला। ए ये देखी जा कौन ओ बैटरी का तो जिकम रिकॉर्ड होतो रही पूरो।
वीडियो बनाओ या नहीं?
One minute, one minute. कोनी हाँ अटे उदय आओ अटे
या नहीं
है केड़ी चीज खास
है की अब उनका बैटरी जो मोहन मार पूरे घर सजावट है नहीं बिलो भी जो बढ़ जाए नहीं सजावट है देखो कर ले आयो। <laughs> रखी
O, super. Dzięki. Ciekawe, co tam nagrałeś.
Przeciętnie mamy gdzieś około dziesięć minut w ciągu doby. Pierwsze, znaczy dwa razy po dziesięć minut. Pierwszy raz na wschód słońca i to dłużej troszeczkę trwa.
trzysta kilometrów od obiektu i muszę sfotografować ten obiekt. W moim kraju to byłaby ścieżka do połowy, żeby to sfotografować. Ja przyjmuję jak Cartier-Bresson, słuchaj, takie zdjęcie. Gdzie ten przycisk jest? Czekaj zdjęcia, bo to...
Jeżeli macie wężyki, używajcie wężyków. Jeżeli nie macie wężyków, to krótki samowyzwalacz.
Nie róbcie tak zdjęć bez wężyka, nigdy. To jest wielki błąd.